Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry BioShock. E, słuchajcie, jesteśmy przed tą bombą chyba, tak? To jest bomba? Dokładnie. Nie masz wymaganych części, ich listę znajdziesz w dzienniku. Ja pierdolę. Serio? Gdzie jest moja lista? Dziennik, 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 tutaj jest cel. Ukończ bombę. E, Znajdź dwie... Żel jakiś, znajdź ładunek. Znajdź cztery uzwojenia R trzydzieści cztery. Ja jebie. No to fajnie. O. Księżna rura jest e, uzwojenie. Jasna cholera. Przecież to jest tatusiek. Co tu mamy?
A man built a city at the bottom of the sea.
Zwłoki. I nic więcej.
That's a marvel. Another man happens to be on a plane that crash lands on the same city in the middle of the night. But that sounds more like a miracle.
Kurczę. Musimy gdzieś znaleźć te, te, te przedmioty do tej bomby. Bank genów. Weźmy może sobie... Hmm. Zahipnotyzuj tatuśka. Czemu ja nie mogę tego wziąć? What the fuck? Eh? Kliknij, aby zobaczyć te, które aktualnie korzystasz. Lol. Dziwne. Nie wiem, czemu nie mogę więcej tego odblokować, ale... No trudno. Tam coś jest. Pod schodami. A jak tam wejść? Gdzieś tamtędy. Chyba.
Okej, standardowo. Do pistoletu troszkę badziestwa. Kasa. O! Słyszę gdzieś tatuśka. Jest, suka. Dawaj go! Ładnie. Ej, uzbrojenie. Wow! Jak się wystraszyłem tej małej. Okej, uratujmy ją.
I've seen such terrible things, and done worse myself. Thank you for reminding me that the light of the world has not yet been snuffed out.
Pusto, pusto i pusto.
I am sending a little one to help you on your way.
Też pusto. Elektryczny, wybuchowy i zwykły. Słabe to, słabe to strasznie. Okej, nic tu więcej nie ma. U wytwórcy coraz więcej rzeczy jest, kurczę, ja z tego w ogóle prawie nie korzystam. Użyjmy apteczki. Okej, nic tu więcej nie widzę. Ammo do karabinu. Save. What the fuck, zwłoki w szafie, nie wierzę. Co to ma być w ogóle? Co to jest? Uuu, ja to gdzieś kiedyś widziałem. W, tam gdzieś w poprzednim odcinku, jak coś tam eksplorowaliśmy. Ja już takie butelki widziałem. Oho. Idźmy może na dół. O, jest i on.
Okej, mamy to. A ty co, gnoju jeden? Okej, jeszcze jedno uzwojenie nam zostało. Okej, ładujemy. O, jest, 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 jest. Okej, zobaczmy, co jeszcze nam tutaj brakuje. Eee, znajdź ładunek nitro, nitrogliceryny i te uzwojenie całe. Gdzie ja ten ładunek znajdę? Nie wiem. Może tutaj nie, to nie będę szedł. Szybkostrzelność, siła rażenia. Weźmy może siłę rażenia. Wow! Myślałem, że... O, fuck, znikło! Ej, oddajcie moją nagrodę! What the fuck? Zabrali mi moje nagrody. Ale chamsko. Gdzie ja znajdę tutaj jeszcze jednego tatuśka? Uuu. Dobra. Go raczej użyć się nie da. Tu nic się w sumie użyć nie da. Hmm. Gdzie może być tatusiek? Tu jest butla w ogóle. Nie wiem, może pójdę tędy rzeczywiście. Albo nie, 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 nie. Ja, ja tędy przyszedłem chyba, więc idziemy po schodach na górę. Czy tędy przylazłem? Jest ta komora. Nie, no to chyba dobrze. O, tu kolejna butla. Mówiłem, że te butle to ja gdzieś widziałem i to non stop one mi się gdzieś tam przewijały.
Suka. Tędy też łaziłem. No zobaczmy, może coś będzie pisało, gdzie mogę znaleźć te te. To. Kybusz trzyma go w swoim biurze. Gdzie było jego biuro? Ale jaja. Stacja. Wiecie co? Ja kuźwa nie mam pojęcia, gdzie to było. My jesteśmy tutaj. Nie wiem w ogóle, co te strzałki tutaj, kurde, nam pokazują. Czy ja mam się tam gdzieś dostać, czy co? W sumie bardzo możliwe. Zobaczmy, jestem w tym miejscu. Cel jest tutaj. Jak ja mam się tutaj dostać? Stąd. Tak czy nie? Czekajcie. No tutaj jest ewidentnie coś gdzieś tam do góry. No tak, po schodach. Coś pisze? Office Andrew y, Ryan. Biuro Ryana. Czyli dobrze idę, tak? Do góry. Office jest. Biuro. Zobaczmy. Aha, ja tutaj teraz. O, dobrze idę, dobrze, dobrze chyba. Chyba dobrze. I może gdzieś tam po drodze tatuśka też znajdziemy. O, właśnie. O to chodziło. Zajebiście. Dobra. Teraz gdzie my to mamy szukać? Tutaj chyba, tak? No ale tu nie wejdę. Ja tu nie wejdę, bo przecież ja to muszę przeciążyć. Jakoś.
Czekajcie, czekajcie, coś mi tu nie pasuje. Tu jest wejście i tu jest jeszcze jedno gdzieś wejście. Tam. O proszę. Tak to jest, jak się kurczę nie przypatrzy dobrze. Wytwórca. O, jest. Jest, jest, jest. Coś tu jest. No bo to nie to? Nie, może jeszcze tutaj do końca gdzieś mamy iść. Kuźwa mać. Zero ogaru. Gdzie to może być? Office Andrew Ryan. If mamy, to mamy, więc nie jest mi to potrzebne. Okej. Tu nic nie ma. Tutaj raczej też nie. Idźmy może do końca tędy. Tutaj aż. Zobaczymy, co tam będzie. Co tutaj pisało w celu? Jeszcze raz. Eee, znajdź ładunek. No bo to już mam. Włóż żel do bomby. To nie. Eee, do budowy urządzenia potrzebujesz ładunku. Kybusz trzyma go w swoim biurze. Kybusz. Jaki kurwa kybusz? Oż ty, Franco! Zobaczmy, co tu będzie. Aha, tu jest to. No, no to ja tędy przecież ten, przecież przyszedłem. Hmm.
Biuro Andrew Ryana, ale kurczę, czy to jest ten cały kybusz? Tam jest kasa. Tu nic nie ma. Tu jest bank genów, to też mnie nie interesuje. I tu jest to niby jego biuro, tak? Tylko nie wiem, czy to o jego biuro chodzi, czy to jakieś jeszcze inne. Tego już mam. Nie no, jeszcze dalej. Biuro jest tam. Ja tam nie mogę się dostać. Za cholerę. Tak, tutaj jest biuro. Jasna cholera. Ale mam nie ogar. Co my tu mamy?
Oh, the basic casing is ready.
Składanie bomby.
I've got one charge of nitroglycerin in my office. That will serve as the catalyst.
Potem pół puszki żelu.
Now, I need a, a four R thirty-four lead shield wire stubs to pass the circuit. Then a half can of ionic gel, that's the pretty Betty of the mix.
Hmm.
Should send the core into compensation mode, push bash power down the line and trigger the circuit breaker on Ryan's gate. Well, that's the theory. It'll work like a charm. It'll blow up half of Rapture. Nothing ventured.
Czemu on nie reaguje na to? Sukin syn. Workshop. Jeszcze tutaj nie byłem.
A nie, byłem tutaj. Stacja, a to też nie. No to co, no to... To my musimy iść... Do góry? Warsztaty.
Don't make this harder than it needs to be.
Okej, tutaj siostrzyczki są już chyba wszystkie uratowane na tym poziomie. Więc ja jego wcale nie muszę zabijać. Czekajcie, gdzie to się szło? Aha, tutaj na dół.
And what did it get me, huh?
Spróbujemy może coś z tą bombą zrobić. Może się uda. Cel osiągnięty. Włóż żel do bomby. Skąd ja ten pieprzony żel teraz wezmę? Strzałeczko, pokaż mi, pokaż mi proszę cię, gdzie jest żel. Jest cel.
I traded you, oh Lord, for mammon. And what did it get me, huh?
Przecież tu jest zamknięte. Aha. Kod. Skąd ja kod wezmę? To co? Autohaker pięć sztuk. Wykup. Ale to zapieprza, ale to zapieprza, o Jezus! A, zróbmy tak. Szybko, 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 szybko. Zróbmy tak. Nie, i źle zrobiłem. Tak, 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 tak. Jest. O, Jesus. Co to ma być?
To jest bardzo ciekawe. O! Prąd nie działa. To też nie. Kuźwa. No ja mam tą glicerynę, znalazłem ją. Tylko jak to gówno otworzyć? Hm. Tu jest przycisk. LOL. Jakie schowane. Nie mam pytań. What? Chyba nie było drutu, przez który bym przeszedł, nie zostając porażonym.
We thought we could hide from the light down here.
Czy on ją woła?
We were wrong.
Czy mi się wydaje? Nie, chyba nie.
Jest, udało się. Okej, mamy bombę w kielni.
Does it look like it's a real bomb? It better. You got to put it on the core past geothermal control, and we'll see if these needle noses knew what the hell they were talking about.
Okej, kochani, słuchajcie, mamy bombę, także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej!